Właśnie dotarliśmy do naszego riadu. Muszę Wam powiedzieć, że jestem totalnie, totalnie zauroczona i podekscytowana i nie wiem, co się dzieje. Za dojazd z lotniska do naszej... My śpimy w Medinie, w starej części Fez, zresztą w tej, o której mówi się, że jest najpiękniejszą w całym Maroku i bardzo wyjątkową na skalę światową Mediną. Za dojazd z lotniska taksówką, koniec końców, ponieważ odprawa bezpieczeństwa już jak przyjechaliśmy tutaj, sprawdzanie paszportów trwało dość długo, wszyscy nam odjechali, więc musieliśmy wracać sami. Zapłaciliśmy 150 dirhamów, czyli jakieś 13 euro, 14. No i przy wysiadaniu z taksówki, która w sumie była trochę rozpadówą, od razu czekało na nas dwóch Marokańczyków, którzy chcieli nam pomóc. Byliśmy przerażeni, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, mieli takie wózki na bagaż, ale my stanowczo powiedzieliśmy: nie, nie, poradzimy sobie. Manu na szczęście zna trochę francuski. Tutaj bardzo dużo osób posługuje się francuskim, to już dało się odczuć. I sami doszliśmy. Okazało się, że to było 50 metrów do naszego riadu. Dotarliśmy, a akurat też jest jakaś tam grupa z Włoch, no bo przed chwileczką przyleciał samolot z Włoch. Wiecie, co jest niesamowite? Że tak naprawdę za nocleg w Riadzie, zaraz na początku wejścia do Mediny, <clears throat> zapłaciliśmy mniej niż w Bergamo z tak pięknym śniadaniem, w tak pięknych okolicznościach. Tak naprawdę nocleg wyniósł nas 22 euro za osobę, plus dodatkowe opłaty za oczywiście podatek miejski. Ale 22 euro za noc za osobę, gdzie mama zapytała mnie, czy śpimy w pałacu. To mogło się zdarzyć tylko w Maroku.
Nie bez powodu Fez nazywany jest unikatowym miastem w skali całego Maroka. Dotarliśmy właśnie do miejsca, gdzie garbarze upoceni od rana ciężko pracują. Od 5 do 12 w południe farbuje się tutaj skóry z krów, skóry z wielbłądów, różnymi kolorami. Wszystko jest bez użycia żadnej chemii. Jedyną chemią jest amoniak, który powoduje, że skóra staje się taka sprężystość skóry. Skóra staje się bardziej jędrna. Cały proces trwa tygodniami. Najlepszy widok, żeby dotrzeć tutaj i zobaczyć, jak z góry to wygląda, jest przez sklep 10, ponieważ żeby w ogóle dostać się na taki balkon, trzeba przejść przez jakiś sklep. Lonely Planet podaje, że najlepszy widok jest ze sklepu numer 10 i właśnie tutaj dotarliśmy. Tak naprawdę jest już prawie 12, więc ludzie kończą pracę. To jest praca tylko dla mężczyzn. Podobno według National Geographic to jedna z najcięższych prac na świecie. Co jest ciekawe, od wieków robią te skóry, kolorują te, farbują tę skórę w ten sam sposób. Uczą się z dziada, pradziada i nie ma tutaj żadnych maszyn, nie ma tutaj żadnych urządzeń. Oni to wszystko robią rękami, zanurzają się też w tych kolorach. Zapach jest bardzo ostry i mocny. Nawet tutaj panowie ze sklepu dają miętę, żeby zniwelować ten zapach, ponieważ jest on bardzo, bardzo ostry.
Hier in Marokko, das heißt Ziegen. Ziege hat ein Natur Elastan. Schauen Sie, Elastan.
Powoli kończymy nasz dzień w Fez. Tak naprawdę był to jeden dzień. I myślę, że da się to zrobić. Nawet zahaczyliśmy o muzeum takich rzemieślników, powiedzmy. Tam były różne narzędzia drewniane z XIX wieku, początku XX w zasadzie. W pięknym takim budynku, oczywiście z pięknym wejściem, jak to w większości budynków tutaj jest. Meczetu jako takiego nie ma, są tylko takie sale do modlitw. Oczywiście tam nie możemy wejść, jest to dużo bardziej okryte tajemnicą niż w takim kraju jak Turcja, tak sobie rozmawialiśmy z Manu, jak to tam wygląda na przykład w Istambule i tutaj, dla porównania. Jutro czeka nas Chefchaouen.